Siemanko wszystkim. Po jakże długiej przerwie nagrywam tak trochę spontanicznie. Wziąłem się za to, bo weszłem na dysk, popatrzyłem, że mam jeszcze jakieś tam nagrania z Ligierem archiwalne, no nieudane. Więc to będzie taki film w sumie w zasadzie o niczym, no. O próbie zrobienia czegoś, ale tak naprawdę nic się nie udało. No. Też ma parcie na szkło. A więc, jeśli chodzi o kanał, to jestem naprawdę bardzo wdzięczny za te 3000 subskrypcji. Nigdy się nie spodziewałem, że będę miał to 3000 subskrypcji. No mi się kiedyś to zazdrościłem ludziom, kurczę, którzy mieli 1000. I tak patrzyłem, jej, chciałbym tak mieć. Więc teraz jak mam te 3000, to powinienem chyba zacząć jakoś regularnie nagrywać. Więc plan jest taki, że do końca roku będę się starał wstawiać jakiś film co tydzień. Czy to będzie z cold startu, z jakiegoś samochodu, czy to będzie jakaś aktualizacja, jak wygląda maluch, bo trochę bardziej rozebrałem, pokazać gdzie są dziury, jaka korozja i tak dalej, żebyście mi też mogli poradzić, co z tym zrobić. No i w zasadzie to by było tyle. No, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za te 3000 subskrypcji. Ja przepraszam za to, że naprawdę tych filmów nie ma, no. Przepraszam i postaram się jakoś teraz co tydzień, przynajmniej na razie do końca roku, później zobaczymy, wstawiać jakieś filmy. Jedne mniejsze, drugie ciekawsze, krótsze, dłuższe, ale będą. Więc teraz, oj, kurde, niesforny jesteś. A więc teraz przekierujemy się do czerwca 2017 i zobaczycie przebitki z Ligierem. Czyli miłego oglądania. Ja już spadam.
Cześć wszystkim! Zaczynam dzisiaj filmik na pokładzie Ligiera ixo. Zabrałem go na małą przejażdżkę, chcę rozgrzać silnik i chcę w końcu wymienić olej, bo już jak widać kontroleczka serwisu się zapaliła. Trzeba po prostu wykonać przegląd. No i jeszcze mamy tutaj taką małą informację od komputera, że już jest właśnie 0 km do przeglądu.
Więc nie ma rady. Trzeba olej wymienić. Ruszamy ligierkiem. Droga wolna, jedziemy. Jak widać, jest dzisiaj 30-stopniowy upał, więc silnik rozgrzeje się z pewnością bardzo szybciutko. No ale przejadę parę kilometrów, żeby się wszystko porządnie zagrzało, wtedy olej, wszystko zleci znacznie łatwiej. A zamkniemy szybki, bo trochę będzie nam hałasować, wiać. Bo ja już długo tak nie wytrzymam, bo jest taki upał, tak praży, a tutaj nie ma klimy, no ale cóż, no. <laughs> Z otwartymi oknami jest bardzo przyjemnie. Tak to jest, jak się nie ma kanału. Trzeba najzwyklej na świecie po prostu improwizować. Podłożyłem tutaj parę kosteczek zarówno pod przednie, jak i pod tylne koła, żeby zachować poziom. No i teraz spróbuję na to wjechać.
Day 2.
Jak widzicie, jak nie ma się kanału, to trzeba improwizować. Podłożyłem tutaj kosteczki pod przednie kółka. Zaraz na spróbuję najechać. Tył autka będzie stał na kostce tutaj. Tu jest wyżej niż tutaj, a więc poziom będzie zachowany. A ja po prostu będę miał lepszy dostęp, łatwiejszy dostęp pod silnik do miski olejowej. I zaraz zobaczymy, czy ten plan się uda.
Jak widać, udało się. Teraz jeszcze wezmę tutaj te kosteczki. Podłożę z przodu troszeczkę, bo troszkę głęboko wjechałem tutaj. Dobra. Ale jest w porządku. Jeszcze się podłoży coś pod tylne kółka, żeby nie zjechał. Jest oczywiście na ręcznym, jak najmocniej zaciągniętym. Powinno być wszystko w porządku. Miejmy taką nadzieję. Dobra. Trzeba teraz coś tutaj popodkładać. Tą deseczkę weźmiemy. Pod kółeczko jedno. Dobra. To pod kółeczko drugie. Trzyma się. Powinno być wszystko w porządku, miejmy nadzieję. No to lecimy dalej.